Siemanko, z tej strony negatyw111, a to mój nowy odcinek mojego kanału, a dzisiaj część druga maskgun i otworzymy najpierw sobie skrzyneczkę. No, maska fajnie. Dobra, tu coś mamy. Jakby o fajnie. Gramy sobie z randomami. Może akurat się mi dzisiaj wygrać. Jeśli filmik Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę i dzwoneczek, i subskrypcję, żebyście, no nie wiem, dajcie po prostu subskrypcję, a żeby być na bieżąco, to kliknijcie w dzwoneczek, a my zaczynamy. Dobra, więc my już jesteśmy. Ogółem mam już bardzo dużo broni, sobie już nakupywałem. I to jest właśnie ta nowa moja broń FAMAS. Nawet dużo też zabiera. Aj! Ej, powinienem go zabić. Naprawdę. 500 mu zostało tylko, fajnie. Okej. No, dobra, snajper. Snajper w sumie nie jest snajper. Dobra, ich może skąd... Aj! Nie zabiłem, ale przynajmniej jednego zabitego. Tak więc wpadajcie na kanał Kakamilos. Warto, fajne filmiki ma. W komentarzach wyślijcie mi kolejny link do następnej gry, bo nagrywam czasami, bo po prostu nie, muszę Famasa wziąć. Nie, dobra, niech już będzie. Okej, ale tego. Dobra. O, kurde. Ej, ale sorry za tego. Aj, zabił mnie. Dobra, FAMAS. O nie, oni są u nas. Oni gdzieś u nas. Wiedziałem. O nie, sam się zabiłem. O nie. No nie. Dobra, tam widziałem. Tam. Już go nie ma. OMG, zabił mnie. I jak? I za supę miałem. Znaczy ja supę miałem, za supem był. Ale tu jest gdzieś kolejny. Ja go nie dam mu żyć.
Pyk. Aj! Ale oni są kampy. Bez kitu. Dobra, idziemy. Tu, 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 tu. O, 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 oho.
Zabiję cię.
Oho.
Bierz to.
O nie, tu są dwóch. Ale mi się zlagował. Oni mają jakieś laga. Oni grają na kodach. Piszcie w komentarzach hashtag kody. Aha. Wolę rzucić granata. Pyk. Co, nie dostał? Pyk. A, ale dwóch zabiłem. Czy? O nie, przegrywamy, niedobrze. Nie, oni są tutaj. Dobra. Gdzie on jest tu? Przegraliśmy! O nie! Przegraliśmy. O nie. Zagramy może jeszcze się w dwie rundki. A bez żadnego przedłużania za chwilę wracamy. A więc siemanko, ponownie się witamy na kolejnej arence. Ej, no oni są jaki... O nie, sorry za tego laga. Sorry za to. Naprawdę. Ale się dziwię, że go nie zabiłem. Ale... O. Muszę się uleczyć. Jedę się kampić. Akurat to dobrze, że mam snajperę. To się dobrze tutaj kampić strasznie. Sorry, że mogą być nieraz te lagi. I za to was bardzo serdecznie przepraszam. Dobra, tam gdzieś pójdzie granat. Dobra, pyk. Czekamy, czekamy, czekamy. Aha. Aha. O nie. O nie. O nie. Nie trafiam. Dobra, jest. Double kill. Jest. Sorry za te lagi, naprawdę. O nie. Pyk. Dobrze. Pyk.
Zmienię się szybko. O nie, na Famasa. Szybko.
Zjebał jabłko.
To mogą być. Dlatego ja sobie pójdę tu. Pójdę tu. O nie! O nie, zabiły. Zabili mnie. Dobra. Dobrze, dobrze, dawać. Dobra, snajpa. Bierzemy. Aha. Pyk. Aha. Aha. Pyk. No, nie może być tak, że nie wchodzą po prostu tak do nas. O, pyk. Tam na wszelki tak wypadek. A teraz z dołu będziemy kampić. Pyk. O nie. To już mi... O nie. O nie. O nie. Zabili mnie. Dobra. O nie, znowu tutaj. Pyk. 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 Ale prawie. Wygrywamy o parę tylko. Bez. O nie. Nawet możemy przegrać. Dobra.
I to był Goliata.
Pyk.
No. To będzie w.
Jeden. Trzecia. To nie ma nic dobrze. O nie, zabiję się. Ale far.
Godzina 9
Pyk. Skąd?
Godzina 21 zostało.
Pyk.
Godzina 21.
Pyk. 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 Aj. Mam mało amunicji. Ale wygrywamy. O nie. Dobra, wygraliśmy to chyba. Dobra, jedę z Famasem. O nie. Dobra, wiecie co? Ja dużo ich jest tam na górze.
Mogę jebnąć fleksa?
Pyk.
Nie.
He?
Nie.
Ej, a headshot?
Zostaw to, niech tam będzie.
Pyk. Dobra. Wygrywamy to. Wygraliśmy. Jeszcze jedna rundka.
Ten. Czemu się myślę, że masz trochę?
Więc za chwilę wracam. Więc znowu widzimy się ponownie, a tu kolejna arena. I tu też planuję wygrać. Sorry za to, sorry, sorry. O nie, sorry. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. O nie! O nie! Ej, no dalej, ziomy. Będzie. Jest, zabiłem. Ej, no, co jest? Czemu przegrywamy? Nie może tak być. Dobra, ziomy. Ja mam plana. Pyk. Pyk. To jest mój nowy planik. Pyk. Pyk.
Już. Pytania po jedną chrupką krótkie.
Dobrze. O nie, nie dobrze.
Dalej.
Dobra, snajpa.
Idę do
Dalej, pokażcie mi to. O nie.
Zrobisz.
Pyk. Ale ja też zabiłem. Tak przegrywamy, no nie może tak być. Dobra, snajpa. O nie!
No, jeżeli się odzywa, to taka, że jeszcze się obola.
Oni tu są. Po tej stronie właśnie pyk, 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 pyk.
Ze mną?
Zabity.
Zrobię ci.
Dobra, pyk, pyk.
No.
O,
Chodź, będę pieniądze.
dobra, tu był, tu był, tu był. Pyk, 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 pyk. Pyk. Kolejny. O nie, sorry za te lagi. Sorry, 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 sorry. Sorry, strasznie. Dobra. Pyk.
O.
Pyk, pyk, pyk. Pyk.
No.
Dobra. Made in China. O tak, pyk. O nie.
Z kim piszesz?
Ha, ale dzisiaj kokrzę.
Kurwa.
O, o. Sorry za to, sorry, sorry, sorry. Za chwilę wracamy. Wracamy ponownie i sorry za to znowuż. Okej, on tu jest. On tu jest.
Ja jem później.
Dobra, pyk. O nie. Nie może być tak. Przegrywamy. Oni wygrywają. Ale i tak my znowu przegraliśmy, więc tutaj właśnie zakończymy ten filmik, więc elu.
Nie.